Szkoła baczność. Poczet sztandarowy. Sztandar szkoły. Prowadzić.
Dzisiaj w Zespole Szkół w Sokółce odbyło się uroczyste zakończenie roku szkolnego 2021/2022. W mojej ocenie był to czas bardzo dobrze wykorzystany. Wykorzystaliśmy wszystkie możliwości, które przyniósł nam los i sprzyjające ku temu przepisy prawa i inne możliwości. W mijającym roku zrealizowaliśmy dwie mobilności zagraniczne. Nasza młodzież wyjechała we wrześniu do Grecji, również w maju 30-osobowa grupa wraz z opiekunami wyjeżdżała do Grecji. Dla nas są to cenne działania, ponieważ w trakcie takich mobilności uczniowie podnoszą swoje kompetencje językowe, społeczne, kulturowe. Poza tym, co jest istotne dla mnie jako dyrektora szkoły i dla naszej szkoły, to liczne sukcesy naszych uczniów w olimpiadach i konkursach, które dały nam miano Brązowej Szkoły 2022. Co to znaczy? A więc znaczy to, że nasza szkoła kształci na wysokim poziomie, że zdawalność matur jest bardzo wysoka. Uczniowie osiągają bardzo wysokie lokaty w ogólnopolskich konkursach przedmiotowych i możemy się szczycić mianem jednej z najlepszych szkół w Polsce. Należymy do 1000 najlepszych liceów. Jesteśmy z tego bardzo dumni. Również dzięki wysokim lokatom naszych uczniów na tych konkursach nasza szkoła w tym roku otrzymała złotą odznakę i miano Złotej Szkoły Praworządności. To znaczy, że edukację humanistyczną, społeczną i prawną w naszej szkole mamy na bardzo wysokim poziomie. Naszych 9 uczniów w tym roku uzyskało, będąc jeszcze uczniami naszej szkoły, uzyskało indeksy na wyższe uczelnie. To są naprawdę bardzo duże sukcesy. To są sukcesy uczniów, to są sukcesy kadry pedagogicznej, to są nasze wspólne sukcesy. Cieszę się z tego, że liczymy się na arenie polskiej jako dobra szkoła, jako naprawdę dobre liceum. Dążymy do tego, żeby poziom był nadal wysoki i uczniowie, którzy będą wybierać naszą szkołę w kolejnym etapie edukacyjnym, żeby mieli gwarancję z takiego przygotowania do matury, które umożliwi im osiągnąć naprawdę wysokie, wysokie wyniki.
Zdawalność w ubiegłym roku w naszej szkole wyniosła aż 92% wśród absolwentów szkoły. Także jest to naprawdę bardzo wysoki wynik. Czekamy na wyniki tegorocznej sesji. Liczymy, że też będą niezłe. Dzięki naszej wspólnej pracy uzyskaliśmy też pozwolenie od ministra Obrony Narodowej na utworzenie od 1 września 2022 roku Oddziału Przygotowania Wojskowego. To jest też bardzo duży krok w kierunku kształcenia w zakresie mundurowym, bo przed nami się otwierają nowe możliwości. Będziemy mogli wnioskować o środki zewnętrzne, będziemy mogli wnioskować o takie środki, które pozwolą nam na rozwijanie naszej oferty edukacyjnej, a też zaplecza edukacyjnego. W naszej szkole naprawdę każdy znajdzie miejsce dla siebie i też osiągnie bardzo wysokie wyniki. Byliście Państwo dzisiaj świadkami, jak dużo uczniów w tym roku szkolnym ukończyło ten rok szkolny z jak dużą ilością dyplomów czy też innych nagród. To są dyplomy zarówno ze względu na wysokie wyniki w nauce, ale też za wysokie wyniki i sportowe, i udział w konkursach i olimpiadach przedmiotowych. To jest kolejny rok, który był rokiem trudnym. W liceum to jest, dobiega drugi rok mojej pracy. Akurat tak się zbiegło, że pracę rozpoczęłam w okresie pandemii. Pandemia trwała nadal, także zdalne nauczanie również odbyło się w tym roku. Natomiast też wprowadziliśmy platformę Teams, mamy narzędzia do pracy zdalnej, które też wypożyczamy dla naszych uczniów. Nie mamy z tym problemu, także ta praca też odbyła się bez większych zakłóceń. Dzisiaj pożegnaliśmy świetnego nauczyciela matematyki, panią profesor Grażynę Kazimierowicz, która po 42 latach pracy pedagogicznej odeszła na zasłużoną emeryturę. Za dotychczasową współpracę z panią profesor bardzo serdecznie dziękuję. Też pożegnaliśmy księdza Michała Urbana, który odszedł do Białegostoku, będzie tam pełnił inne role, inne funkcje, także ksiądz awansował. Ubolewamy nad tym, że opuścił naszą szkołę, ale cieszymy się z jego sukcesu.